Znaczy, gdyby bank rzeczywiście stosował instytucję powództw wzajemnych, okej, tylko to się nie do końca dzieje, bo bank ani, chociaż, znaczy my nie będziemy mówili bankom, co mają robić, bo banki mają konkretny interes, konkretną strategię procesową na takie, a nie inne działanie. My możemy się domyślać, co się za tym, co, co za tym stoi, ale w momencie, kiedy kredytobiorca wytacza powództwo, bank może zareagować a. właśnie oświadczenie o potrąceniu, b. powództwem wzajemnym, ale tego nie robi. Tylko, tylko właśnie twierdzi, że umowa jest ok i próbuje zwalczyć w postępowaniu argumenty, argumenty powodów kredytobiorców. Natomiast w pewnym momencie banki rzeczywiście wytaczają powództwa o zwrot kapitału. Dlaczego tak się dzieje? Z trzech względów, może nie wchodźmy już bardzo w szczegóły.
No tak, mamy też ograniczony...
Pierwsza rzecz, teoria dwóch kondykcji, ale to może po prostu nie napomknijmy, że jest teoria dwóch kondycji. Po drugie, dlatego, że banki się boją przedawnienia kapitału. O tym też mo- może warto chwilę porozmawiać, jak liczyć termin przedawnienia dla konkretnego roszczenia, ale jeszcze trzecia rzecz, którą chciałbym, żeby wybrzmiała, to jest element formy nacisku, zastraszenia banku.
No właśnie, bo to jest temat bardzo istotny.
Bank pokazuje, moment, uderzyłeś w stół, no to właśnie nożyce się otwierają. Chcesz ze mną wojować, no to ja odpowiadam tym samym. I właśnie dlaczego bank to robi? Żeby zniechęcić czterysta tysięcy osób do tego, żeby zrobiły porządki ze swoimi, e, ze swoimi umowami. I między innymi z tego względu bank właśnie nie szuka instytucji potrącenia, nie szuka pozwu wzajemnego, tylko wytacza własne powództwo o zwrot kapitału. A jeszcze ostatni wtręt, taki naprawdę na boku. Te pozwy no, ciężko strawne są z tym względem, że one są napisane sześć stron, z czego pięć to są jakieś aspekty techniczne i dwa akapity, dlaczego to powództwo jest zasadne, bo właśnie jest dwa cele. Element nacisku, zastraszenia i przerwania biegu przedawnienia. Dlatego banki masowo teraz pozywają kredytobiorców o zwrot kapitału.